Nie oszczędzałem, wszędzie ładnie, okrągło wypłynęło i tak miało wypłynąć. Wiem, nieoszczędny jestem, ale gwarancję trzeba swoje jakoś dać, że to nie ciekło. Na to nie mogę dać gwarancji, bo to już ktoś przede mną robił, ja nie chciałem się tego rozkleić, musisz mi to wybaczyć, ale jak ci wcześniej nie ciekło, to teraz też ci nie będzie ciekło.
Nie, nie ciekło.
No i chuj.
Co ty, cało złożyliśmy, co osprzęt nam został, to zanudzamy osprzętem?
Tak. Część sprzętu w samochodzie, czy wiązka chyba w samochodzie. Tu jeszcze jakieś graty zostały, paski.
A paski miałeś ładny Contitecha.
To tak.
To żeby ten silnik był szczęśliwy, to ja tutaj lewą ręką go.
Kurwa nakręca.
Nie wiem, czy lepiej mi wychodzą te silniki lewą ręką skręcane, czy oburącz, czy prawą.
Zobaczymy po kilku latach.
No. No Jezu, długo masz ten wóz? W ogóle dużo tych kilosów najeździło.
Wiesz co, no ten...
O Jezu, a czym miał robiony remont? Olej Kiedyś, przed tym moim remontem.
Pierdolę, czy co mu się stało?
To było tak, że silnik przyjechał na naprawę klimatyzacji, na znalezienie nieszczelności u pewnego człowieka.
Aha.
No i później ten samochód nie chciał już palić, nie miał mocy, chodził jakby na jednym cylindrze.
Po wymianie kompresora klimatyzacji, przypuśćmy.
Nie, nie. Po jakiejś tam sytuacji, nie wiadomo z góry jakiej, po rozbiorze, okazało się, że tam były w ogóle pierścienie powycierane, jaja na cylindrach, a to niemożliwe, żeby stało się w przeciągu 13 tysięcy kilometrów, który ten silnik przejechał. On był świeżo po dotarciu po poprzednim zakładzie, który fachowo zrobił remont.
Aha. Aha. I dopiero zaczął chodzić na jednym cylindrze, jak się do klimatyzacji zaczęło robić.
Ale z tym warsztatem też jeszcze będziemy rozmawiać.
Aha. Tym, co remontował, czy robił klimę?
Nie, z tym, który to remontował i na fakturze zresztą jest tak, kompletny rozrząd, który był jaki był, a nie mógł się rozciągnąć.
No jest tam pudełko, no.
Tak, no dlatego te rzeczy są wszystkie odłożone.
A, no i chuj. A i śrubki dostałeś do głowicy, wszystko tam masz.
Tak, wszystko jest.
Termostacik dokręciliśmy. Ty chciałeś zobaczyć, jakich ja uszczelek chyba użyłem, bo chciałeś to sam kupić. Nie dasz mi kurwa zarobić. Uszczelki kolektora wydechowego i ssącego, tak?
Wiesz co, po prostu chciałem Ci zaoszczędzić trochę problemów, bo możliwe, że mogę.
Ale problemy u mnie wyglądają tak. <laughs> Idę, wyciągam sobie rękę, pyk i mam, nie? A dobra, spoczko, spoczko. Jak coś, to zaraz ci numerki podam. Jaki znaczek masz?
Renault.
Renault. A co my tu mamy? Tak, to musimy wyczyścić. To jest wymiennik cały, woda, olej. Gdzie jest do niego śruba? Jest śruba, to też trzeba wyczyścić. I zmienne fazy będziemy kładli. Pod nimi zawsze trzeba nowe uszczelki kłaść. Mamy rurkę do odmy. Mamy śrubę.
Które na pewno masz.
Tak. Wszystko mamy, panie. A uszczeleczki mamy? Kurwa, zaraz zobaczę. Co? Mamy. I raz. O, w 10 pakach ja je od razu biorę. Gotowaliśmy resztę sprzętu, co tutaj było na tym samochodzie. Twoim pięknym. I to są uszczeleczki. Chcesz sobie się pobawić? O, patrz, tu masz do wyskrobania.
To wyskrobię, poza tym odkręcę tutaj tę dziesiątkę, bo w środku jest sitko i ono czasami potrafi się zabrudzić, więc
Tak. Jaki ty mądry jesteś, kurwa. Jak panew tam się dostaje, to tak, a czy się... Ja zobaczę, światełko włączę.
wiesz co, to zależy też,
Tutaj można widać to sitko.
ale grzechem by było, jakbym tego teraz nie sprawdził. Tu chyba pod spodem też jest jeden o-ring, to od razu będzie wiadomo.
Oczywiście. Tutaj jest.
Tak.
Kurwa, panie, ale jak to panewek nie ma, to będzie dobre. Ale pewnie to jest twój samochód, co go czyść.
No.
I skrop. Ja idę, kurwa, jeść.
Dobra.
Nie, ale żeś to odpisował, ja to zdążyłem dopiero co zjeść, a tu kurwa wszystko jak nowe.
Bo długo jadłeś.
No jadłem trochę długo, podpisywałem.
A ja miałem czas, no.
Zbóju, to co, ja idę po nowy filtr oleju.
No tak.
Długi, zetkowy ci wpierdolę, jak tak ładnie.
To musimy zobaczyć, jak długi, bo
2 cm dłuższy od serii.
wiesz co, w tej wersji jest tak, jest wymiennik woda, olej.
Bardzo dobrze jest.
Oryginalnie, w moim przynajmniej w tej niebieskiej Renacie, filtr jest gdzieś z takiej długości. Ja i tak zakładam trochę większy.
To ja ci też założę większy.
Natomiast nie wiem, czy by się...
Ale twoja niemiecka nie ma tego wymiennika?
No właśnie moja nie ma i dlatego trzeba zobaczyć później, jak założymy koło pasowe, czy nie będzie wadzić.
Nowszy ten. Około pasowania możliwości ważenia, no co ty, panie, kurwa.
No...
Wymiennik masz taki gruby. Dobra, zaraz przymierzymy.
Zobaczymy. To.
Że takie filtry stosuję, one są 2 cm dłuższe, proszę.
Bardzo dobrze.
Przykręć go tam, już ci założyłem, dokręciłem, 22, odpowiednim momentem dopierdolone.
To ja troszeczkę nawilżę go.
Możesz śliną, możesz, tu masz rzadszy.
Kropeleczkę.
Bo później tak będziemy ściągać, bo przed pierwszym uruchomieniem silnika do środka trzeba oleju wpierdolić.
Tak. A to będzie łatwiej go nawet później odkręcić.
A to nie ma wpływu, panie, kurwa. Ten filtr olej by musiał mieć średnicę pół metra, żeby tutaj około pasowe zawadzić.
Ale wiesz co, może nie koło, tylko na samochodzie mam to inaczej rozwiązane.
Aha. Tu masz groć, kurwa, półoś, tu masz...
Bo bardzo, bardzo możliwe, że chodzi albo jest taki banan od sanek, albo coś, no w czymś przeszkadza, więc to będziemy widzieli tak na żywo.
A, dobra. A, dobra. Co ja miałem ringa naruchać?
Bo...
Zmienne fazy mieliśmy wsadzić?
Tak, tak, to już jest doczyszczone, czujnik poziomu czeka na o-ring, to jest poczyszczone, no faktycznie trochę syfku było.
Mhm.
Było na wierzchu.
Zadbałeś o swój wóz, rewelacja.
No mówię, robię jak dla siebie, nie?
No kurwa, no ja też robiłem jak dla siebie, a mi zabrałeś to. Otwieraj.
Rozdziewiczam.
Masz nóż? Bardzo dobrze.
Czak. Raz.
A teraz zerwij to ze mnie.
Czak.
Jak powiedziała pani Misiowa.
Mów mi brzydko.
<laughs> W jednej pozycji wchodzi. Jedno i drugie jest takie same.
Jak w jednym popularnym polskim filmie był słynny tekst lubisz to.
Suko. Wiadomo. Lubisz to. No.
Dobra. To get out.
No. Tak jest.
Raz, dwa, trzy.
Bierz 3. Uszczeleczkę sobie połóż to. Znaczy to jest taka moja technika. To se kładę sobie tam śrubki od razu od góry.
Mhm.
O, tak.
Ja sobie tutaj śrubeczki.
Od góreczki.
Od góreczki.
Ale solenoid lewy, prawy jest inny.
Tak.
O, kurwa, panie. No przymierzajmy. Zobaczymy, jak będzie pasował w które miejsce. No to już widać, że to jest nie to.
Z tej strony nie pasuje nam.
Nie. O, ty miałeś to powiedzieć.
<laughs>
Może powiedzieć mój uczniu.
Ale razem czasu trochę spędziliśmy. 3 dni, kurwa.
No tak troszkę.
A pan nie, nic nie klniesz, kurwa, nic.
Co, staram się. A nie, poczekaj.
No?
Wtyczka jest w tę stronę. Nie, to musi być tu.
O kurwa, przepraszam.
No.
No widzisz, i chuj.
O ty cholera.
Kurwa pierdolona. Dobra, musimy to teraz zademonstruję, jak to się teraz fachowo robi. Nie wiem, jak to staniesz z kamerą, o może tak. Ja to sobie robię tak i tak. I chuj, i to już jest załapane. I możesz powtórzyć to samo z drugą czynnością. Dobra, tak się naśmiewamy, ale no ja to tak robię.
Dobra, to trzymaj. My to trochę dla żartów robimy.
Wiadomo, no ale to też, żeby było udokumentowane cała robota. To też wyczyściłeś, ja sobie nową wziąłem.
Jakby nie patrzeć. Okej, w ten sposób.
Nie tak, kurwa, palancie. Nie wiem, czy to znasz.
O.
Z jakiego to filmu było.
Z jakiego?
Ale taka rozmowa telefoniczna była. Dzień dobry, ja w sprawie Mercedesa 608. A to chwileczkę, ja pana przełączę. Słuchałem tego tam ze 20 lat temu.
To wiesz co, musiałem, za 20 lat temu to ja słuchałem Huta 9.
A to z dyskietki tego szukałem, jeszcze w szkole puszczałem.
Huta 9, Huta 9, 9 Bobek.
A to nie było śpiewanie, tylko takie tam dowcipkowanie.
No nie, to tamto to było.
<clears throat> No ja w sprawie mieszkania M1 do wynajęcia. Cieciu, kurwa i te sprawy.
A pieniądze za las? Znasz to?
A tego coś słyszałem parę razy, ale nie oglądam oryginału. No patrz, jak ci ładnie poszło, kurwa. TK 10. Lecimy. Wprawy teraz nabieram, się doszlifowuję, bo na 200 tysięcy subów Jagoda chce swój silnik złożyć, albo dam jakiś silnik do złożenia. Wiadomo, i tak wszystko trzeba będzie po wszystkich poprawiać, ale żeby coś tam poprzykładać. Możesz elektryczka wziąć.
O, ja już to złapałem, to więc tak naprawdę czekam tylko
No ja sobie tutaj widzę, że się zakręcę, cyk, cyk.
na spokojnie.
No to przyjemność musi być z tej roboty, kurwa tam. Tak dzisiejszy dzień był przeznaczony tylko i wyłącznie na twój piecyk. Jak każdy poprzedni.
Kurwa, ale mi miło.
<laughs>
<laughs> No nawet w sobotę się poświęciłeś.
No, czasem wiesz, no bo ja też to lubię, kurwa, no. Trzeba to robić dobrze i w takim tempie, żeby masz drugą stronę. Żeby to przyjemność dawało, no. To jest duża część życia. Siedzi się od 10 do 19, 18, od 9, czasami o 6, jak spać nie mogę, sobie przyjdę.
Ja właśnie też zawsze powtarzam to samo, że fajna jest robota, jak się ją lubi wykonywać. Bo jak wstajesz rano i mówisz, kurwa, znowu będę coś robił, no to nie, to wypaliłeś się, zmień robotę.
Czasami się trzeba zmuszać. To ja pierdolę. I chuj.
To jest stary.
O kurwa, ty. On jakiś kwadratowy był o-ring. X-ring to był tak zwany. Dobra, zamienimy go na o-ringa. Jest o-ring założony klasyczny. Można go zwilżyć językiem, tego nie będę nagrywał i zobaczymy, jak wchodzi. Bo najpierw zobaczę, jak wchodzi. Wiesz co, zobaczę, czy to dzisiaj zrobimy.
Poczekaj.
Czy on mi wchodzi z oporem. Dobra, wchodzi mi z oporem, będzie dobry.
To dobrze.
Tak.
W tę dziurę go.
Ciach babkę w piach.
Ach, ciaśniutko. O kurwa, patrz jak mądrze zrobione, żeśmy źle to chcieli wsadzić. Sia, fajnie, że nie da się tutaj nic spierdolić. To w japońskich samochodach tak jest, że wszystko, kurwa, kostka w jednej pozycji wchodzi, widzisz? Teraz pasują te gwinty.
No to ja sprawdzę, czy śruba wejdzie.
No musi, kurwa.
Patrz, jedna wchodzi, druga wchodzi.
Co tu jeszcze mamy? Czujniki położenia wałków, do nich też nowe o-ringi. Uszczeleczki to kolega pomyśli, czy chce moje, czy nie. Wiązeczkę już będzie można kłaść, nim się kolektor ssący założy. Kolektory wydechowe można już założyć, a będzie nam ciężej przenosić. Ty, odma czyściłeś węża. Wąż jest piękny. Ożeż kurwa. A, bo on był tak. Kurwa, inny jak w Nissanie jest. Wiesz co, żeby nie popękał, trzeba go podgrzać. Opalarkę weźmiemy, kurwa. Bo skurwysyn pęknie. Rozumiesz węża? I na jedyneczce. Ta, twardy jest. Czuję, jak się on rozciągnie, to pierdolnie. Teraz jest całe ładne, nieuszkodzone.
No to taki zostanie.
Pewnie. Nadałem mu elastyczność, odpowiednie kosmetyki, temperatura.
To tu kręć, otrzymaj.
Najpierw jedną stronę założymy, później ją założymy i już na samochodzie będziemy grali drugą.
No, no, no.
Znaczy ogrzewali.
Tak, tak. Potem ja opalarką to ruszę.
No. Zobacz, już idzie. Wiesz, jeszcze WD-40 można wsiknąć. Albo chuj.
Albo olejem.
Idzie ładnie, kurwa, się rozciąga. Nic nie pękło. Cyk, siedzi.
No to ja go grzeję na tym, na silniku.
I teraz tego chuja mi tu proszę ogrzej drugiego. I może od dziury strony, od tej mojej strony, gdzie mój paluszek. No i dobra, i tak to tam wygląda, ale nic się nie psuje w ten sposób. No i paluchów sobie nie dotykaj, bo to ciepłe, nie? Rzeczy mamy koło pasowe, mamy jakiś wspornik do wyciągania silnika, mamy to. Trochę umyjemy, takie kurwa brzydkie, opierdolone. Łapy od kompresora klimatyzacji, tak samo jak w...
I to trzeba wyprostować. To jest zabezpieczenie od łożyska podpory.
O kurwa, od podpory półosi.
Półosie.
Co tu mamy? Z takich dla mnie ważnych rzeczy, że silnik już był hermetycznie zamknięty, to jest ta śrubka i tylko pasowe. A, to zostały twoje od tych śrubki od tego. Kurwa, to tyle. Nie, jeszcze jedna rzecz. To jest jakiś zgniły chuj. Układ wodny pewno do wymiennika wody idzie. I tu jeszcze masz instalację wodną. To jeszcze sobie założymy. A ze zbiorniczkiem? O kurwa, już zapomniałem nawet. Dobra, tutaj robimy odzysk rzeczy. Będziemy to wszystko dawali na ocynkowanie. Kolega sobie sam pojedzie. A tak jakby to mój wóz tak bym zrobił, bo te rury bardzo widać na wierzchu, że one idą i są po prostu zgniłe strasznie.
Dobra, żebyśmy wiedzieli, jak to szło. To jeszcze węże dwa ściągam i ta rura będzie już wolna do... A jeszcze to jeszcze muszę zdjąć i będzie gotowa do ocynkowania.
W razie czego?
Co?
W razie czego, jak z czegoś nie będziemy wiedzieć, to mamy wzór niebieski.
A, no drugi wóz jest. A dobra, ja sobie też na filmie nagrywam, co jak szło. Rurka, będziemy te gumki z niej ściągali. A patrz, panie, to można trochę oczyścić. To będzie taka jeszcze też ważna część silnika, bo tutaj będziemy chcieli dać nowe uszczeleczki do tego. To było tak szło. Tu muszą się pod tym pojawić nowe uszczelki. O kurwa, tak czy nie tak? Tak, dobra, wszystko wchodzi.
W ten sposób, tak.
To idzie tak. Powierzchnię poczyścimy, to też można troszeczkę oczyścić, odświeżyć. To zostawiam w rękach kogoś, kto to lubi.
Ja to już ja mam doświadczenie.
Wimadełko weźmiemy, szczotka druciana, to pierdolimy. Do takiego odrutowania szczotką drucianą mamy te aluminiowe elementy. O. Śrubę od poduszek tam schowam, bo to sobie od razu przykręcimy te aluminiowe elementy. I to chciałeś że ci wyprostować na imadle?
Wiesz, no to ja sobie zaraz to wyprostuję.
A, no kurwa, nie wiedziałem, że umiesz z imadła korzystać. Dobra, dobra. No i dobra, no mi tam zostało parę gumeczek i chuj.
To jeszcze
A, tu jeszcze przyniosłeś resztę rzeczy z samochodu, alternatorek, osłony termiczne.
tam jeszcze trochę rzeczy zostało, ale to już bardziej dla kolegów, co będą wkładać silnik.
To też to pomyjemy wszystko, no. Wkładomierzy.
Tak.
A jak ktoś fantazję miał, tyle silikonów napierdolić. Dobra, te o-ringi też będą do wymiany. Też kwadratowe się zrobiły. No i ocynk. Bardzo ładnie poczyścił. Ja troszeczkę też przyłożyłem, głównie tylko tutaj te. Same końcóweczki, tutaj głowiczkę oczyściłem z jednej i z drugiej strony. Panie, trzymaj to, dajemy nowe uszczelki. Ale co to kurwa, co my odpierdalamy w ogóle? Do jakiejś renówki wsadzamy części od Nissana. Zobacz ty, kurwa.
Do czego to doszło?
Czego to doszło? Ja nie wiem. Nissan Renault. Tak nawet ta czcionka takiego się nie pasuje. Tu miałeś jakąś część z napisem Renault. Aż chuj, jest gdzieś napis?
A, już jest w środku, bo to był znaczek na czujniku poziomu oleju.
Dobra.
Ale żeby nie było, przecież jak ja kupuję choćby nawet uszczelkę pod przepustnicę, jest identyczne. Naklejka, kolorystyka, tylko napis ewentualnie Renault.
Bajnie.
Chociaż część rzeczy Renault sprzedaje jako Nissan.
O kurde. No dobra. Ciachu, ciachu. Idziemy. Nie są to tanie rzeczy, ale nie warto na nich oszczędzać. Bo później będzie się mściło, będzie coś tutaj tam ciekło. Hop. Nigdzie fragment starej uszczeleczki nie ma, nie ma. Nie ma. No. Pyk, ja już swoje zrobiłem.
To teraz ja.
Teraz twoja połowa. Bardzo dobrze.
Moja rzecz jest trudniejsza, bo ja muszę w 4 otwory trafić.
Dobra, ja trochę pomogłem.
<laughs>
I co, jeszcze gorzej trzeba będzie znaleźć twoje śrubki, bo to chyba nawet nie odkręcałem, tylko to było u Ciebie w bagażniku w aucie. Jakby co, to ja mam całe pudełko ze śrubami, to dołożę swoje. One są na klucz 12 fabrycznie w Nissanie. A ty nie pamiętasz, na co było?
Ja nie pamiętam, ale wiesz co, część rzeczy jest na 12 i na 13, choćby nawet kolektor ssący.
Tak? O.
Tak. Kolektor jest na 12, pod spodem chyba są już 13.
Normalnie są tutaj 12, 12, 12, 12. Tutaj jest później też 2, no wszystko jest na 12.
No, zobaczymy, jak będziemy składać. No.
Miejsce pod uszczelniacz wyczyszczone. Co wsadzamy, zobaczymy, czy nie będzie o ten twój filtr się opierało. No gdzie, kurwa? A, dobra, bo ten filtr doszliśmy do wniosku, że to obudę możesz gdzieś opierdolać.
Może być.
Jaki jest ten wymiennik? O, nie trafiłem dobrze w klina. Trafiłem. Dobra, aż też dopierdolimy elektryczkiem. Pneumatyczkiem nawet bym powiedział. To mocno trzeba dopierdolić tam ze 109.
No ja pamiętam, że żeby to odkręcić, to trzeba już konkretnego klucza, nie?
No. Tak, to jeden jedyny klucz, którego używam w silnikowni. Ja to pierdolę. Ładny głos wydaje. 19 jak w Nissanie będzie u Ciebie, czy co innego?
Chyba 19.
Zobaczymy, czy ten Renault jest Nissanem, czy nie. Jest. I chuj, to już jest klucz tak ustawiony, że tak ma dopierdolić koniec.
Wiesz, to jest klucz tylko do jednej roboty.
Tylko do jednej roboty w całej silnikowni. I co nam zostało? Bo sprzęcik się bawimy. Ja tego nie odkręcałem, ale przypuszczam, że to szło tam z tyłu, bo półoś przez to przechodziła.
Tak.
To dawaj, panie, tam są śrubeczki, kurwa, gdzieś powpierdamy do tego pudełeczka górnego. Nie, tutaj sobie. Fajne takie kołki ustalające jeszcze są stalowe, takie nie po Nissanowemu.
I nie da się tego spierdolić.
Nie. To co będzie, 14, 15, kurwa? No na Nissana to byłoby 14. To nie jest śruba Nissanowa, bo w środku nie ma wcięcia. To już jest francuski wymysł. To, co teraz w ręce trzymam.
To jeszcze się okaże, że to będzie 16.
No. To dam ci jedną na wzór. <laughs> Tam pierwsza od góry. 16, tak?
<laughs> No.
Kurwa. Ale ja. Elektryczka coś jeszcze podasz?
Wiesz co, w Totka dzisiaj będę grał.
<laughs> Kurwa, widzisz, coś musieli chuj od siebie dołożyć. Tu się tak dokręcimy, a później tak trzeba będzie dopierdolić się do
Ja pierwszy raz spotkałem się, jak kiedyś miałem Megankę jedynkę i potrzebowałem chyba rozrusznik wykręcić. Się okazało, że jest 16.
Mhm. O kurde.
No i trzeba było wykręcenie rozrusznika przełożyć o jeden dzień.
Klucza nawet kupić. <laughs> No tak bywało.
Zeczek ładnie wyprostowany, wszystko już pasuje.
Bardzo dobra robota. Proszę pana, ja bym prosił jeszcze o grzechoteczkę tylko. Grzechotkę i może jakąś krótką przedłużkę. O, już widzę jedną rzecz, którą chyba zgubiłem.
Masz w komplecie. No. No ten krótki wężyk, ale to gdzieś będzie.
A miałeś chyba go nieoryginalnego i dlatego go wypierdoliłem. Mogło tak być.
A to nie wiem już.
Bo to już my rozbieraliśmy. Będzie widać na poprzednim filmie, albo jeszcze na bardziej poprzednim, bo nie wiem.
Będzie. Na tym pierwszym, który był z lipca chyba. <laughs>
O, a dzisiaj mamy luty.
No.
No to i głowicę trzeba zrobić tam. Parę rzeczy.
No, ze wszystkim się schodzi.
Prześwięcić trzeba było tłoki. <laughs>
Nasze kalendarze synchronizować.
Tak jest. To widzisz, odpowiedni moment. Taki, żeby nie wyjąć gwintu z miski. Fajny masz napis, zobacz. Nissan Japan. Jakby ktoś kurwa nie wiedział, że to jest Renault.
Widziałem.
To jest kurwa Japonia. To wsadzi paluszkami, że nie zginęło. A to, a, bo się najpierw wsadza półoś, później to się dokłada.
Na półosi jest łożysko zamontowane.
Patrz, jedną śrubkę masz nieoryginalną, drugą masz też nieoryginalną. Ta jest bardziej oryginalna jak ta górna.
A to nie rzutuje na pracę silnika.
Tak jest, nie rzutuję. Co tu jeszcze mamy?
Możesz jeszcze powiedzieć, do czego jest właśnie ten koreczek.
To jest kurwa generalnie ta do formy, do silnika jak robią, takie coś sobie robią, ale generalnie można to wykręcić i tutaj często w tych silnikach bywa grzałka. Grzałka taka normalnie wkręcona i takie dwa kabelki ci wystają.
Może na kraje skandynawskie.
O Jezu, myślę, że ta łapa silnika ty mi dałeś się o to. <gasps> Będzie ci to pasowało tutaj? O kurwa.
Gdzieś dopasujemy.
O Jezus Maria, dobra, to było tu. Nie, nie tu gdzieś patrzę, gdzie trzeba. Do klimę chcesz mieć, rozumiem.
No.
A łapę silnika jeszcze gdzieś mam drugą?
Sprawdzę jeszcze graty w samochodzie.
Dobra, tutaj mamy jakieś śrubki. Zobaczymy, co nam zostało. Generalnie z twojego samochodu zostało nam niewiele.
Ta długa to pewnie będzie do kompresora.
Te śruby mogą być do tego, a one mogą być również dobrze i od tego, więc tu zobaczymy po ilości. 3 i długa. To będzie do łapy będą. To będą do tego tutaj. O Jezu, jak to łapa idzie. Kurwa, czekaj, bo to jest inny napęd, w ogóle inny samochód. Co to kurwa jest? To nie jest Zeta. To normalnie idzie tak w Zecie. To gwinty masz nieużywane. Stary, jak ci to poduszka do silnika szła? Miałeś z przodu poduszkę? Jest z przodu jakiś?
Poduszka jest tutaj. Tu jest hydrauliczna, na skrzyni biegów jest druga i dodatkowo jest jeszcze łapa od spodu.
No to jest jedna poduszka przy skrzyni biegów. A tutaj nie ma czegoś. A, od tyłu.
Nie ma, tak. No bo tam mamy tył, tu jest przód, a z przodu nic nie ma.
A, bo ja tu... Mhm.
Więc będzie jedna łapa od tyłu, hydraulika na górze i
Ja tego nie rozkręcałem, ale mogę to przykręcić na te śruby w takim razie, bo normalnie te śruby byłyby tutaj.
tak.
Raz, dwa, trzy, cztery. A tu muszą być tu.
No to one będą w tych otworach, tak.
I z przodu będzie jeszcze taka na mniejszy gwint.
A to jest pod kompresor. Tu z kolei jest alternator.
Tak, będzie bus do klimatyzacji, żeby lepiej chodziła. <laughs> I zwój tutaj jeszcze jest na M8 powinno być. Jest, kurwa, wszystko się zgadza, zobacz. To było tu. Nie rozbierałem tego, ale tak przypuszczam. To może być jedna śruba też z kompresora, ta klimatyzacji.
No właśnie ta długa, tak mi się wydaje, że będzie od kompresora, tylko tam powinny być ich 4.
No. Cyk, cyk.
Tak, i właśnie raz, dwa.
To są jakieś...
Nie, tu jest długa, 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 długa.
Panie, wszystko pan wie. To tak mnie zastanawia, dlaczego to jest. Chuj, wyjdzie w praniu.
Parę rzeczy ze szwagrem się popsuło, nie? To się wie.
To se wkręcimy, ale nim se to wkręcimy, zobacz, kurwa, coś tu silikonu tyle napierdoli, zacząłem to skrobać, wszędzie to wyczyścić.
Ale my wiemy kto.
<laughs> <laughs> To sobie już tutaj później przykręcimy i później te rurki sobie to wsadzimy.
Tak. A
Już są na elastycznych łączeniach.
rurki gdzie oddajemy?
No na cynkowanie jakieś takie, no jakieś tam do marek oddawałem, jakiś taki chłop cynkował i tam to trzeba dać, no kurwa.
I ja to jutro zawiozę. Bo pan ma dobry zwyczaj.
No.
Dzisiaj po pracy już nie odbiera telefonów i chwała mu za to. Nie to co my.
Panie, no to my chyba to już skończyliśmy wszystko, co tu mieliśmy robić.
No na dzień dziś.
To jeszcze oczyścimy, przykręcimy.
Tak.
No silnik jest cały mechanicznie złożony, no wiadomo, tam cewki można wsadzić do niego, świece zapłonowe można do niego wsadzić, dolną część kolektora ssącego można wsadzić, ale nim się wsadzić, trzeba wiązkę spalania stukowego, bo zobacz, o co tu chodzi. Tu masz czujnik stuku, jak założysz tutaj kolektor ssący, to kurwa tędy ręki w zasadzie prawie, że nie...
Tak. Nie, nie da.
Znaczy no da się.
Nie, ale nie da się, bo próbowałem to robić na niebieskiej i też sobie wyciągałem to, żeby nie było i do tego czujnika dochodzą bodajże 3 przewody.
Mhm. Jeden, wiązka taka idzie, ona jest zagięta.
Znaczy wiązka tak, ale masz i trzeci jest jako ekran zrobiony.
Dwa przewody. No tak, no jedna kosteczka, jeden chuj.
No. <laughs> Tak. I żeby było ciekawie, to ten ekran się kończy gdzieś tu przy łączeniu innej kostki.
Ja sobie robię jeszcze taki patent, że ten przewód oddzielam sobie od głównej wiązki, bo jest tylko taśmą klejącą obizolowany i sobie wsadzam po prostu ten kabelek tutaj, on mi tutaj wisi końcówkę i zakładam sobie część kolektora ssącego i mi to <laughs> łatwo, ładnie, szybko idzie.
No tak.
To zadowolony między tą robotą, no fakt, że to jeszcze nie odpalone, ani nic.
Oczywiście, że tak. No.
Bardzo dużo twojego udziału własnego, więc będziesz kochał ten silnik, bo tak jak jedna osoba wszystko robi od A do Z, ktoś otrzyma gotowy wóz, no to fajnie, że działa, bo działa, a tak uczestniczyłeś ty.
Ale wydaje mi się, że nawet tego nie doceni. No tym bardziej, że też wiesz, że lubię takie rzeczy. No banan na twarzy cały czas.
No to kurwa o to chodzi. Z boju kończymy, koniec pierdolenia, a to jeszcze jedną rzecz widziałem, którą możemy już teraz wsadzić, zaimplementować ją, zapierdolić ją w dziurę, kurwa.
Chyba że przyniosę jeszcze cewki i nie wiem, czy świeca nie leży.
Ty, bagnet gdzieś tu był, chciałem ci go tu wjebać.
Leży, wyczyszczony.
O Jezu, jakiś ślepy tępy chuj ze mnie jest, zgadza się wszystko. W Nissanie jeszcze takie coś było mocowanie do tego, ale nie wiem, czy to też takie coś było, ty sobie musisz to przypomnieć.
Tutaj nie ma.
Bo taki lejek tutaj jest ze stali nierdzewnej przykręcony do tego. A tu widzę gwint nieruszalny.
Ale tak, ale tutaj tego nie ma i najciekawsze w tym wszystkim jest to, ja to testowałem, że jak ktoś chce sprawdzić olej, poziom oleju, ale sprawdzić poziom oleju na przykład na silniku, który ma gorący olej, więc wiadomo jeszcze gdzieś tam jest, to ten bagnet, tak, ale to ten bagnet nie wkładamy tak, tylko odwrotnie.
Trzeba sprawdzić następnego dnia. W głowicy masz, bo... Tutaj pokazuję. O kurwa, tu masz jakiś swój sekret, czegoś się cię nauczę.
Ciach, on jest odwrotnie i wtedy dotyka tylko tutaj tej ścianki i nie brudzi się przy wkładaniu, więc wyciągasz go i masz rzeczywisty poziom oleju na ciepłym silniku.
O kurwa, to stary, to jest jakaś nowość od 10 lat, o tym nie wiedziałem. Ja to zawsze klientom mówiłem, że i wszystkim do tej pory mówię, że zawsze rano przed uruchomieniem sobie sprawdzaj poziom oleju w tym silniku.
No i chuj. Ale oczywiście, że tak, no to jest jak najbardziej wiarygodne.
Bo tu jest, wiesz, o co chodzi, że w głowicy tutaj w tym kanale masz troszeczkę oleju, tu w bloku masz trochę tego kanału i tu kurwa masz trochę kanału.
Tak.
A nowsze silniki mają tak, że kurwa ten bagnet wchodzi ci tutaj od przodu w miskę olejową i chuj.
Ale to tak. Dokładnie, ale to po prostu tak, jak ktoś jest nadgorliwy i chce na ciepłym silniku sprawdzić,
Obrócić kija i chuj.
dokładnie tak, i musi wyjść. Testowałem 100% skuteczności.
Kurwa, jak w robieniu gdzieś pasuje.
<laughs>
Zwoju, dziękujemy, pozdrawiam wszystkich. Przypomnij jeszcze, jak cię zwą, jak ci na imię.
Pozdrawiamy. Tomasz.
Tomasz. Chciałem powiedzieć książę. Hej, hej.
<laughs>